Zemski niecelnie. Zabiera piłkę Laksa Lambrechtowi. GTK w kontrze. Piśla do końca faulowany jeszcze przez Juszkiewicziusa. Będzie miał szansę na akcję 2+1. Piśla do końca. No i tego już nie miał prawa spudłować. Dobry dynamik. Iring dzisiaj 5 asyst, 0 strat. Piśla. Jest celna trójka Kuby Piśli. Egner 18% z załuku, to nie jest jego specjalność oczywiście. 2 na 11 przed dzisiejszym spotkaniem. A teraz świetny ruch bez piłki Kuby Piśli. Rolon kompletnie przysnął w obronie.
Jeszcze
Wsparcie kibiców Paxson Wójcik. Iring. Do Piśli. Ten atakuje kosz bardzo odważnie i dorzuca kolejne 2 punkty. Piśla pomyślał o rzucie i trafia za 3 punkty również dzisiaj.
Kiewicz pokonał
Okej, ma 3 asysty, ale ma też 2 straty i 0 na 3 z gry. Piśla. Jeszcze jedna celna trójka. Milon na boisku.
7.
Teraz ustawienie z Topinem i Frąckiewiczem na pozycjach 4 i 5 razem. Piśla. Jeszcze raz za 3 i do tego z faulem. Mecz życia. Kuby Piśli, 20 punktów Polaka. Wow!